Dobra, zastanawia mnie jedna rzecz. Jest po 21 i są jakieś sondaże w telewizji, że wygrywa Trzaskowski. Okej. Tylko ja się zastanawiam, skąd oni te sondaże biorą, bo mnie nikt nie pytał, na kogo ja głosuję. Nigdzie nie widziałam w internecie nawet takiego sondażu, żeby wypełnić. Tak samo przy pierwszej turze się już wtedy zastanawiałam, skąd oni wiedzieli. Te wyniki były na drugi dzień identyczne prawie, że. Więc bardzo, bardzo mnie to ciekawi. I najlepsze jest to, że mój cały TikTok jest w TikTokach, że ludzie idą Nawrotki, że idą się nawracać, że będą głosować na Nawrockiego. Było kilka tylko o Trzaskowskim tam, że będą głosować na Trzaskowskiego, a i tak wygrywa Trzaskowski. Ja tego nie rozumiem, bo w mojej rodzinie i z osobami, z którymi rozmawiam na takie tematy, wszyscy nie głosowali na Trzaskowskiego, więc ja się zastanawiam, skąd. Nie rozumiem po prostu tego. Oczywiście każdy ma swoje poglądy, każdy zagłosował jak chce, bo żyjemy w wolnej Polsce, ale ja nie rozumiem tych sondaży i bym chciała je zrozumieć. O to mi najbardziej chodzi. Nie wiem. W pierwszej turze czytałam tylko gdzieś, że jakaś babka była w komisji i głosy na Mentzena, Brauna i Nawrockiego były u Trzaskowskiego. Więc jeżeli to wszystko będzie sfałszowane, wcale się nie zdziwię. Ale jeżeli ktoś wie, jak działają te całe sondaże, to ja bym chciała, żeby ktoś mi to wytłumaczył po prostu, bo szukałam informacji w internecie, a i tak się nie doszukałam. I jestem bardzo, bardzo ciekawa.